Witajcie, z tej strony Wiktor z kanału Inżynieria Męskości. Właśnie znajduję się w Chorwacji, w miejscowości Rijeka i stwierdziłem, że nagram dla was taki krótki film. Ostatnio Michał mówił o tym, jak bardzo ważna w życiu jest pewność siebie i o tym, że warto wychodzić ze sfery komfortu. Dlatego ja chciałbym ten temat uzupełnić o tak ważną rzecz, jaką jest spontaniczność. Dlatego zacznijmy od tego, czym jest spontaniczność. Spontaniczność jest pewnym zestawem zachowań, które pojawiają się mimowolnie pod wpływem danej chwili. Taka jest przynajmniej moja definicja, nie wiem, nie sprawdzałem nigdzie na Wikipedii. Robiąc rzeczy niecodzienne, bardzo często robimy je spontanicznie, niezaplanowanie. A dlaczego to jest takie bardzo ważne? Już Wam mówię. Jest to bardzo ważne z tego względu, że kiedy robimy pewne rzeczy spontanicznie, wychodzimy poza tą sferę komfortu. Robimy to wbrew sobie poniekąd, mimo że tego pragniemy. Jest to dla nas niekomfortowe. Robiąc niektóre rzeczy spontanicznie, ćwiczymy w sobie taką kompetencję jak odwaga. Odwaga do podejmowania decyzji, które mają na celu to, że robimy coś, czego pragniemy. Nie zawsze jest to dla nas komfortowe, nie zawsze jest to dla nas przyjemne, może być w pewien sposób dla nas krępujące, ale w momencie, kiedy to zrobimy, jest to dla nas tak odkrywcze, tak emocjonujące, że chcemy tego jeszcze więcej i przez to robimy jeszcze więcej rzeczy spontanicznie, odważnie, przez co stajemy się jeszcze bardziej pewni siebie. Dlatego szczególnie polecam, żeby być osobą spontaniczną. W momencie, kiedy wyzbędziesz się pewnych zachowań, które cię krępują, strachu przed tym, co ktoś sobie pomyśli, strachu przed tym, że ludzie patrzą na ciebie jak na debila, że tutaj inni mogą cię obserwować i stwierdzać, że jesteś osobą niezbyt pełną zdrowia umysłowego, tylko będziesz robił to, na co naprawdę masz ochotę, wyzwolisz się i staniesz się osobą dużo bardziej pewną siebie. Staniesz się osobą, która nie boi się robić to, czego, na co ma ochotę i po prostu robi to, żyje pełnią życia. Wyobraźcie sobie, że teraz właśnie przechodzę przez hotel pełen ludzi. Jak widzieliście, ludzie obok mnie siedzieli i patrzyli na mnie jak na głupka. Jednak nie przejmowałem się tym za bardzo, z tego względu, że gdybym się tym przejmował, to byłoby dla mnie raczej to mało pouczające. Raczej nie pokazywałoby tego, jak bardzo pewną siebie, spontaniczną i odważną osobą jestem. Dlatego, żeby was w jakiś sposób zainspirować, pokażę wam, że najbardziej ekscytujące i fajne rzeczy dzieją się w momencie, kiedy nie boisz się ich robić. Dlatego teraz wejdę do wody. Pozwolicie tylko, że najpierw odepnę pilota. Zapomniałem o nim. Dobra, odpiąłem już pilota. Udaję się w kierunku wody. I wiecie co, nie wiem, czy ona jest zimna, czy ciepła. Nie wiem, co mnie w niej czeka, czy mnie nie ugryzie jakiś jeżowiec, meduza, czy nie zachlapie kamery.
Mogę jedynie pewne rzeczy przypuszczać. Jednak gdybym opierał się w życiu tylko i wyłącznie na przypuszczeniach, nie byłbym osobą, która jest pewna siebie i odważna w jakikolwiek sposób. Dlatego wchodzę. Czuję, że ta woda jest lodowata. Ale mimo cieszę się, że zrobiłem coś niesamowicie spontanicznego i odważnego. Siedzę teraz w wodzie, w Morzu Adriatyckim, w ubraniach. Obok mnie są ludzie, którzy patrzą na mnie troszkę jak na idiotę. Ale wiecie co? Mam to totalnie gdzieś, bo robię rzeczy, na które mam ochotę. Pokazuję wam to, że możecie tak naprawdę wszystko, a jedynym ograniczeniem dla was jest tylko i wyłącznie wasza wyobraźnia. Tymczasem dziękuję wam bardzo za to, że obejrzeliście ten filmik. Zachęcam was do tego, żebyście lajkowali ten filmik, subskrybowali nasz kanał, lajkowali nasz fanpage i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmiku.